Wysoka Izbo, swoje pytanie kieruję do posłów Platformy Obywatelskiej. Czy państwo jeździcie na narty? Otóż na narty na Podhale jeździ cała Polska. I czy państwo nie uważacie, że Polacy, udając się na wypoczynek na południe Polski, na Podhale, mają prawo do tego, żeby nie tkwić sześciu godzin w korkach pomiędzy Krakowem a Zakopanem? Właśnie temu służy poprawka złożona przez grupę posłów Prawa i Sprawiedliwości. Otóż przed rokiem rząd usunął z programu budowy dróg krajowych odcinek drogi, siedemnastokilometrowy odcinek drogi Lubień-Rabka, który miał być realizowany w latach dwa tysiące jedenastym piętnastym. W grudniu dwa tysiące jedenastego roku miały rozpocząć się roboty. Odłożył pan to, panie premierze Tusk, ad calendas graecas. I panie Tusk, premierem się bywa, narciarzem się jest. Na razie pan lata samolotem, ale wielkimi krokami przybliża się czas, że będzie pan jeździł, podróżował jak tysiące Polaków. Czy nie lepiej pomyśleć zawczasu o tym, żeby droga do Zakopanego była możliwa do pokonania w czasie krótszym niż sześć godzin?
Czas minął, pani poseł.
Dziękuję bardzo.
Czas minął.